Dzień dobry, cześć i czołem. Buba z tej strony. Tematem tego nagrania będzie wydarzenie z ostatniego czasu, które porusza miasto Zurich i kilka innych miast szwajcarskich, a z tym powiązane będą elementy demokracji bezpośredniej. Tak naprawdę to interesują mnie te elementy bardziej aniżeli event, ale może kogoś z Was będzie interesować może bardziej event. Dobrze. Część z nas, połowa społeczeństwa wie, że każdego maja co roku odbywa się konkurs Eurowizji. Konkurs Eurowizji, gdzie startują, reprezentowane są państwa, no już nie tylko Europy. Na jakiej podstawie oni są tam dopuszczani, tego nie wiem, ale pierwotnie to miało być państwa Europy. Europejskie. I zwycięzca takiegoż konkursu wygrywa prawo dla swojego państwa organizacji konkursu w przyszłym roku, w roku następnym, czy następnego wydania, w przypadku, gdy następny rok miał się nie odbyć, na przykład ze względu na wirusa. Okej, tak w roku 2024 roku w szwedzkim Malmö konkurs Eurowizji wygrała Szwajcaria. I to znaczy, że w roku 2025 prawo organizacji ma Szwajcaria. Odpowiedzialnym za zorganizowanie takiego wydarzenia w danym państwie, w państwie organizatora jest publiczna telewizja. I to jest w przypadku Szwajcarii SRF, Schweizerische Radio und Fernsehen, która ponosi wszelakie koszty finansowe, no oczywiście jeżeli znajdzie sponsorów, no, ale cały koncept i wszystko leży na barkach SRF. Teraz gdzie to się ma odbyć? No do tego właśnie SRF współpracuje z miastami państwa Szwajcaria, rozpisał konkurs, kto chce organizować takie wydarzenie. Oczywiście ten kto chce, to musi spełniać warunki, czy to finansowe, czy to hotelarskie, czy to bezpieczeństwa, czy tam pewno jakieś jeszcze techniczne i to i owo, prawda? Do chęć zgłosiło się miasto Zurich, miasto Genewa, miasto Bazylea, miasto Bern wraz z miastem Biel. Tutaj tak w gwoli ścisłości czy wyjaśnienia, dlaczego mówię miasto tu wszędzie, bo akurat te wszystkie kantony, miasta, które wymieniłem, są właśnie też kantonami, tak? Czyli jest też kanton Zurich, jest też kanton Bern, jest też kanton Genewa, jest też kanton Bazylea. Jak organizuje Genewa, to kto? Miasto czy kanton, tak? I można powiedzieć, a co to ma znaczenie? No ma znaczenie, bo to jest sprawy finansowe, tak? I to są inne budżety, inne kasy, inne ośrodki decyzyjne, prawda? Okej, ale to tak w gwoli ścisłości, że to jest właśnie ta część federalizmu, że tu jesteśmy na poziomie miast. Ja jestem w mieście Zurich i dlatego tu będę omawiał ze strony Zurichu, chociaż zapewne też wspomnę o innych miastach kandydatach. I tak, SRF wie już o tym, kto jest zainteresowany, no ale ci zainteresowani mają pewny okres czasu, w którym mają przygotować swoją oficjalną kandydaturę i zgłosić swoją oficjalną kandydaturę wraz z odpowiednimi dokumentami. I ten czas, ten termin został wyznaczony na koniec sierpnia bieżącego roku, czyli czasu jest niewiele, nawet czasu było niewiele od zakończenia Eurowizji. Okej, w tempie naprawdę szybkim i błyskawicznym miasto Zurich, Rada Miasta Zurich przegłosowała chęć organizacji i przyznała sobie prawo wzięcia kredytu w tym celu w wysokości 20 milionów franków. Dobra, najpierw, dlaczego ja mówię, że to szybko? No, tak naprawdę to przecież wystarczy jedna Rada Miasta, może kilka, ale może kilka posiedzeń Rady Miasta, ale to w kilka tygodni można załatwić. No trzeba wiedzieć, że w Szwajcarii jest wszystko wolniejsze. Czy to jest też wszystko sprawniejsze? Wiele osób mówi, że tak i przy tym pozostańmy. Oni po prostu więcej zaglądają z każdej perspektywy spojrzą na sprawę, z wielu stron wezmą opinię, nic huzia na juzia, tak? To nie ma pośpiechu. Skutkiem tego wszystkiego jest później też to, że bardzo często te decyzje żyją dłużej, tak? To prawo żyje dłużej, ono nie jest zmieniane, a bo coś tam nie pominęliśmy, a czegoś nie wzięliśmy pod uwagę. I ludzie też bardziej to respektują, gdyż mają wpływ, w pewnym sensie wpływ na to, o czym się decyduje, no właśnie tymi elementami demokracji bezpośredniej, do których już przechodzimy.
Tak więc Rada Miasta przyznała sobie możliwość wzięcia kredytu jednorazowego w wysokości 20 milionów franków i kanton Zurich zdecydował, że w takim przypadku on wesprze miasto Zurich w wysokości 5 milionów, jednorazowo 5 milionów franków. Minister finansów, czy tam dyrektor finansowy kantonu Zurich, pan Ernst Stücker, był zaskoczony, jak to potrafi szybko iść w mieście, jak decyzje potrafią iść szybko w mieście. Znamy inne sytuacje, które ciągną się. Ale okej, to nie, tutaj nie będziemy nikomu teraz szpili wbijać. Dobra, Rada Miasta zdecydowała wziąć kredyt 20 milionów. Ogłasza to na urzędowym kanale. Nie wiem, czy to jest jakiś tam, no, dziennik ustaw to nie jest, ale dziennik jakichś rozporządzeń. I wraz z takim ogłoszeniem nie staje się to od razu prawomocne. W Szwajcarii obowiązują tak zwane finansowe referenda, które są w większości fakultatywne. Fakultatywne, czyli nieobowiązkowe, istnieje możliwość, tak? A co to znaczy finansowe referendum? To znaczy referendum <laughs> dotyczące finansów. I tak, miasto Zurich od 2021 roku ma takie rozporządzenie, że wydatki jednorazowe powyżej 4 milionów franków mogą być głosowane, mogą być potwierdzone lub też odrzucone przez społeczeństwo w takim właśnie referendum. Do 2021 roku było to 3 miliony franków, mówimy o jednorazowych, a dla porównania chcę wam powiedzieć, że jeżeli mówimy o powtarzających się wydatkach, no jakie to mogą być te powtarzające? <laughs> Mi przychodzi banalny pomysł, przykład do głowy, który no nie jest do końca tu adekwatny, ale niech to będzie prenumerata jakichś tam czasopism fachowych, tak? Czy jakichś tam licencji, o takie rzeczy. To jest 400 tysięcy franków. Wszystko, co jest powyżej 400 tysięcy franków, może być zakwestionowane przez społeczeństwo.
I teraz tak, Rada Miasta powiedziała 20 milionów, co jest więcej od 4 milionów, no to teraz rozpoczyna się termin referendalny. To znaczy, że społeczeństwo ma wyznaczony okres czasu, to takie referenda w mieście Zurich to są 60 dni, w innych miastach, na innych poziomach federalizmu, czyli na kantonie i w państwie, to te terminy mogą być różne, tak? W mieście Zurich 60 dni na zbieranie podpisów i na zgłoszenie się później z tym do odpowiedniej instytucji miejskiej z dostarczeniem wszystkich papierów. To oznacza, że cała decyzyjność przedłuża się o co najmniej 60 dni. Wyobraźmy sobie, że w 60 dni podpisy nie zostaną zebrane. A o jakiej ilości podpisów mówimy? No w mieście Zurich to jest zaskakująco mało, bo <laughs> to jest 2000 podpisów muszą zebrać. Czyli to będzie prawdopodobnie bardzo szybko zebrane. Ale jeżeli miałoby nie zostać zebrane, to po upływie 60 dni decyzja Rady Miejskiej się uprawomocnia i wtedy można by było kandydaturę zgłosić do SRF-u. O ile pamiętam, decyzja Rady Miejskiej była koniec czerwca, początek lipca, więc akurat by zdążyli, tak, do tego końca sierpnia. Tak, może by się tam coś obsunęło, ale jeżeli podpisy zostaną zebrane i zgłoszone do referendum, no to teraz piłka będzie leżała po stronie miasta, tak? Miasto musi poddać swoją decyzję pod głosowanie społeczeństwa. I teraz to nie jest kiedykolwiek, tak? Tylko w Szwajcarii istnieje 5 albo 6 terminów głosowań w ciągu roku. One są znane już na 20 lat do przodu i opublikowane, tak? Zawsze to się odbywa w niedzielę. Zawsze się to odbywa w niedzielę, nie odbywa się to w okresie wakacyjnym, też tam nie może się to odbywać wraz z wyborami, nie może się to odbywać, niektóre tematy nawet nie mogą odbywać się jakiś okres przed i jakiś okres po wyborach. Teraz nie pamiętam dokładnie, to będzie trzeba sprawdzić. W każdym razie terminy głosowań na rok 2024 już są znane od dawna, tak? Jakie to są tam terminy, nie wiem, ale nie pamiętam, ale jeden jest we wrześniu, coś 20 któregoś września i następny termin jest w listopadzie, zdaje się w drugiej części listopada, a później to dopiero będzie luty albo marzec. Czyli No, najszybsza możliwość poddania to pod głosowanie to już byłby wrzesień. Z tym, że trzeba jeszcze dotrzymać innych terminów, prawda? To trzeba poinformować ludzi o tym, że będzie takie głosowanie, dostarczyć ich odpowiednich informacji, czyli pewnie informacji w broszurkach, tak? Nie czy jesteś za przyjęciem 20 milionów, tak czy nie, tylko na co to, o co to, tak? No wszyscy wiemy Eurowizja, no ale to drogi oficjalnie człowiek nie przeminie. No i plus te dokumenty muszą być, dokumenty do głosowania muszą być dostarczone do głosujących nie później jak 2 albo 3 tygodnie, chyba 2 tygodnie przed głosowaniem, czyli jeżeli coś jest tam 20, 25, to najpóźniej by musiało 11 to wyjść, a to wszystko przygotować, a to wszystko przygotować w sensie nawet te papiery do drukowania, czy nawet porozumieć się ze społeczeństwem, no to tak to szybko tu się nie odbywa, więc najbliższy możliwy termin byłby listopad, a być może nawet później. Jeżeli miałoby to być nawet to później, no to gdzie? Będziemy w lutym głosować i nie daj Boże, nie daj Boże dla Eurowizji ludzie by to odrzucili, to co wtedy z tą Eurowizją, prawda? Nawet, a jakby przyjęli, no to właśnie jest wszystko dosyć późne. Więc z tego powodu panuje swego rodzaju strach. Oni nie powiedzą, że to jest strach, tak, my szanujemy demokrację i jesteśmy największymi fanami tej demokracji,